Poniedziałek, dwudziestego drugiego kwietnia. Arabskie media żyją tematem czerwonych jałówek. Dlaczego? Zapraszam. Ja mam na imię Ludwik, a to jest kanał Okiem Tradycjonalisty. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, zachęcam do zasubskrybowania i kliknięcia dzwoneczek, jeżeli interesują Cię tego typu tematy. Oraz zachęcam również do wspierania nas poprzez portal Patronite lub poprzez portal Tipply. Dzięki temu wsparciu właśnie nasz kanał może funkcjonować, dzięki temu dostarczamy Wam zawsze te informacje najszybciej, jak to tylko możliwe. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego kwietnia, poniedziałek i już widzimy dużo informacji w arabskich mediach, ale nie w zachodnich, na temat czerwonych jałówek. Jak wiemy, dwudziestego drugiego kwietnia, o ile oglądaliście nasze wcześniejsze filmy na temat odbudowy świątyni jerozolimskiej, rozpoczęła się żydowska Pascha, czyli największe święto judaizmu. I nie są to informacje, które są niszowe, czy podają jakieś pomniejsze media, tylko teraz przytoczę wam informacje przede wszystkim z tureckiej telewizji na temat właśnie czerwonych jałówek i co się tam dzieje. Dlatego, że wiecie, pewnie jeszcze tutaj dodam, zanim, zanim wam przytoczę te informacje, że według informacji, które podawałem wcześniej, no planowane złożenie czerwonych jałówek miało mieć miejsce podczas tegorocznej Paschy, czyli między dwudziestym drugim kwietnia a trzydziestym kwietnia, czyli w tym tygodniu, który teraz rozpoczęliśmy. I teraz przytoczę wam, co mówiła dzisiaj turecka telewizja. Nie puszczę wam oryginalnego, w sensie postaram się puścić wam oryginalne nagranie, o ile YouTube nie przyczepi się o prawa autorskie. Natomiast ja je zrelacjonuję po prostu po polsku i na montażu, jeżeli się uda, to po prostu je puszczę również w tle. Na nagraniu widać, jak dość spora grupa wyznawców judaizmu wchodzi właśnie na wzgórze świątynne, a turecka telewizja na swoim oficjalnym kanale na YouTubie, uwaga, tłumaczę z języka angielskiego, Żydzi przygotowują się do zabicia czerwonej jałówki w kompleksie Al-Aqsa, by wypełnić przepowiednie. I tutaj telewizja zaznacza, że no tego typu incydenty jak wchodzenie na plac świątynny pomimo zakazu modlitw wyznawców judaizmu na tym kompleksie zdarzają się w każde święta. Wypowiedział się również na ten temat imam meczetu Al-Aqsa, szejk Ikrima Sabri, który powiedział, że takie, tego typu wydarzenia zazwyczaj generują napięcia, a sami Palestyńczycy postrzegają to wydarzenie dzisiejsze jako naruszenie status quo placu świątynnego. Status quo, o którym mówiłem w jednym z poprzednich filmów. To status quo to polega na tym, że Jordania trzyma pieczę nad miejscami świętymi dla muzułmanów w Jerozolimie. Pomimo tego, że te miejsca należą formalnie do Izraela, to jednak Jordania trzyma nad nimi pieczę. Jest to zapisane w umowie między Izraelem a Jordanią, w którym to Jordania uznała państwo Izrael, a Izrael zobowiązał się do trzymania tego status quo, żeby nie naruszać go. I jeżeli to zostanie złamane, to oczywiście umowy pomiędzy Izraelem a krajami arabskimi również zostaną zerwane i te kraje oficjalnie popadną w konflikt. Więc Jordania również odniosła się do tej kwestii i sam przedstawiciel Jordanii skrytykował te dzisiejsze ruchy wyznawców judaizmu na Placu Świątynnym A szejk Ikrima Sabri, czyli szejk meczetu Al-Aqsa, wypowiedział się na temat samych czerwonych jałówek. Powiedział, że jeżeli chodzi o czerwone jałówki, jest to sprawa ich wierzeń, ich, czyli wyznawców judaizmu oczywiście, i my nie mamy z tym nic wspólnego, ani meczet Al-Aqsa również nie ma z tym nic wspólnego i żądamy, żeby sprawa czerwonych jałówek była trzymana na dystans od meczetu Al-Aqsa. Więc tutaj jakby sam imam meczetu Al-Aqsa mówi na temat tego, że wyznawcy judaizmu, zwolennicy odbudowy świątyni jerozolimskiej, ta część wyznawców judaizmu planuje złożyć tę ofiarę w okolicach meczetu Al-Aqsa, który jest oczywiście na Wzgórzu Świątynnym i który stanowi tutaj główny punkt zapalny.
Take over the protection of Israel, even though
Słuchajcie, w dniu dzisiejszym wyszukiwania dotyczące czerwonej jałówki w Google'ach, zarówno po języku angielskim, jak i w arabskim zdecydowanie wzrosły, dlatego wszyscy, że wszyscy się spodziewają, że to się stanie w nadchodzącym tygodniu.
compound where
No, dzisiaj rozpoczęły się pierwsze ruchy, dzisiaj tych jałówek na pewno w ofierze nie złożyli i czy złożą w najbliższych dniach?
in large numbers
No trudno stwierdzić, bo to wiąże się z dużymi napięciami. Oczywiście te grupy związane z Instytutem Świątynnym będą na to naciskać. Czy w jakiś sposób im się to uda zrobić? No trudno odpowiedzieć na to pytanie w tym momencie. I wszyscy się spodziewają, że to się stanie w tym momencie. Po co są czerwone jałówki? No to tłumaczyłem wam wielokrotnie, ale powtórzę tutaj jeszcze raz na szybko. Chodzi o to, że w Księdze Liczb w Starym Testamencie jest napisane, że żeby dokonać rytuału oczyszczenia, który jest konieczny do wznowienia kultu świątynnego, żeby oczyścić kapłanów, oczyścić miejsca, oczyścić naczynia potrzebne do kultu i wszystko, co jest potrzebne do kultu świątynnego, wymagane jest złożenie w ofierze perfekcyjnej czerwonej jałówki, która nie posiada włosów innego koloru niż czerwone, i tę jałówkę trzeba złożyć w ofierze, spalić, następnie z jej popiołów, które należy zmieszać z wodą, wytwarza się wodę oczyszczenia, która ma posłużyć właśnie do tych oczyszczeń, o których mówiłem wcześniej.
over the mosque compound Jewish worshippers are it's a way to establish Palestinians view
Te jałówki w tym momencie są w odpowiednim wieku i ten wiek nie potrwa długo, muszą to zrobić w przeciągu najbliższego roku i wszyscy właśnie spekulowali, że stanie się to w paschę, którą właśnie zaczęliśmy.
or Islamic Trust
Te wydarzenia, które rozpoczęły się dzisiaj, mogą być początkiem tego.
As for the issues of the red cow, this is a matter related to their beliefs, and we have nothing.
Natomiast trzeba pamiętać, że oni też nie mogą długo z tym czekać, bo jeżeli minie ten wiek tych jałówek, no to, prawda, oni nie będą mogli już ich złożyć w ofierze, one się już nie będą do tego rytuału zwyczajnie nadawały.
and pledged to take over
I dlatego wszyscy spekulują i dlatego tak duża ilość wpisywań jest dzisiaj dotyczących czerwonych jałówek, że te wydarzenia mogą wydarzyć się po prostu w tym tygodniu i to, co się działo dzisiaj, może być ich zwiastunem jak najbardziej.
Jewish usually do.
Chociaż trzeba pamiętać, że Instytut Świątynny to jest pewna grupa, grupa osób o bardzo ekstremistycznych zapatrywaniach, o bardzo konkretnych poglądach.
Planning to storm Al-Aqsa
Jest to niewielka stosunkowo grupa wśród wyznawców judaizmu, która jednak jest mimo wszystko dość wpływowa w Izraelu, bo ma swoich przedstawicieli zarówno w rządzie, jak i w Knesecie, jak i w bardzo wielu organizacjach pozarządowych, no i ma też dość duże finanse, skoro jest w stanie organizować takie akcje jak wykup chociażby działki pod złożenie czerwonych jałówek na Wzgórzu Oliwnym i wybudowanie tam ołtarza, który już tam stoi i czeka.
Mosque compound.
Natomiast pamiętajmy, że no te informacje, które dzisiaj podałem, mówią, że oni próbują do tego doprowadzić. Czy im się uda to zrobić podczas tej paschy, która trwa do końca tego tygodnia tak naprawdę, no trudno mi na tym momencie wam na to pytanie odpowiedzieć, ale wszystkie informacje, które na ten temat będą się pojawiały, ja będę śledził, dlatego warto śledzić dalej nasz kanał, żebyście byli na bieżąco, dlatego że jeżeli coś się w tej kwestii pojawi, ja natychmiast was na ten temat poinformuję. Także zachęcam oczywiście do dalszego śledzenia i no te dzisiejsze wydarzenia, jak widzimy, na, napełniają pewnym niepokojem, no ale wiadomo, że różnie z tym może być. Także nie ma się co nastawiać, że to się stanie na sto procent, ale trzeba brać pod uwagę, że stać się może. I trzeba po prostu trzymać rękę na pulsie, a tak jak mówiłem, ja będę was na ten temat w każdej chwili informował, kiedy tylko informacje się na ten temat pojawią. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego momentu filmu, zachęcam do napisania w komentarzu: nie popieram ofiary z czerwonych jałówek. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Czołem.